I będzie to wiadomość od Wszechświata dla Ciebie, więc zostań, jeżeli chcesz. Oczywiście ja nie wiem, co to będzie za wiadomość i bardzo chętnie się dowiem. Ja tak najbardziej lubię, że coś mnie tutaj popycha do tego stołu i ja nie wiem, o czym będzie, tak? Więc zobaczmy. Zobaczmy, co Wszechświat chce, żebyś wiedział, wiedziała w tej chwili, tak? Zobaczmy. Okej. O, ósemka kielichów. No mamy tutaj odchodzenie od czegoś, od jakichś spraw takich emocjonalnych, od jakichś uczuć. Odchodzenie od czegoś, co już nam nie służy. Odwracanie się od tego. I to jest ósemka kielichów. Dobrze. I co jeszcze powinieneś wiedzieć? Dlaczego? Dlatego, że tutaj ktoś złamał Tobie serce, tak? Zobacz. Ładnie karta pokazana. Serce, które jest złamane, które jest przebite trzema mieczami. Ok. Co jeszcze? Karty w ogóle są nocne, takie, akurat ten tarot. Natomiast Ty nie wiesz, co dalej. Ty nie widzisz, co dalej. Jest to dla Ciebie duża tajemnica. Co dalej, tak? No dotyczy to na pewno jakiejś osoby. Natomiast nie wiesz, co dalej zrobić. W związku z tym wszechświecie. Może zadajmy pytanie, co zrobić z tym związkiem jeszcze, z tym związkiem. No pokazuje mi się tutaj karta Rydwanu, czyli tutaj jeszcze coś pójdzie do przodu, bo ja pytam o ten związek, tak? Więc coś tutaj jeszcze pójdzie do przodu, zobaczymy, co z tym związkiem. Czy zostawić ten związek, czy tutaj coś jeszcze ma być? No ty masz być osobą szczęśliwą i o tym pamiętać, bo mamy dziewiątkę kielichów, tak? Więc tak karty tutaj mówią, że ty masz robić wszystko, co tobie przynosi szczęście i masz nie patrzeć na innych ludzi. Na tą chwilę. W tej chwili pytam jeszcze, co dalej z tym związkiem. Czy tą relację zostawić, czy jeszcze coś tu będzie? Czy zostawić tą relację, czy coś tutaj jeszcze Wszechświat dla Ciebie planuje? Jeszcze chwilkę, bo jeszcze potrzebuję kart. Dobrze, zobaczmy w takim razie.
Mamy tutaj trochę zadufanego pazia mieczy. W energii, no nieciekawej bym powiedziała. Pokazany jest tutaj ktoś, kto ma wysokie ego, ktoś, kto jest dumny, ktoś, kto jest chłodny, ktoś, kto jest kalkulujący. W związku z powyższym natomiast no, pokazuje się również dziesiątka pentakli. No jest to osoba, która chciałaby mieć z Tobą związek, natomiast nie ma dobrego podejścia do Ciebie, tak? Więc czy ten związek zakończyć? Takie pytanie. Czy zakończyć ten związek? Jaka jest rada dla Ciebie? Czy zakończyć ten związek? No jest tutaj karta takiej tęsknoty, żalu i rozczarowania troszeczkę, tak? Więc okej, to są pokazane Twoje emocje. Pytanie, czy zakończyć ten związek? Ty się pokazujesz w Królowej Pentakli na tą chwilę. Czyli osobie, która generalnie potrafi sobie sama zapewnić szczęście. Zdecydowanie w tej relacji jest dużo oszukiwania, dużo ukrywania i dużo, no, może być nawet jakiejś manipulacji. Więc w wszechświecie proszę, powiedz, czy zakończyć ten związek? Czy zakończyć ten związek? No to trzeba krótko postawić pytanie. No ale on Ciebie kocha, tak? Boże. Słuchajcie, no sytuacja jest dosyć taka dziwna. Tu się jeszcze odkręciła dwójka kielichów. Sytuacja no jest dziwna, tak? Bo widać tutaj bardzo dużo lekcji. Widać tutaj, no, że Ciebie rani ten mężczyzna. Że poprzez te lekcje być może uczysz go, jak Ciebie kochać. On tutaj zataja, oszukuje. Natomiast no, mamy króla kielichów i dwójkę kielichów. Więc no, pokazuje się tutaj związek dusz i pokazuje się, że wzrastają te jego uczucia. Tylko czy ty jesteś w stanie odbudować to swoje serce, tak? Czy ty jesteś w stanie iść dalej? No, na pytanie, czy ten związek zostawić, nie mam tutaj takiej odpowiedzi, żeby ten związek zostawić. Dobrze, w związku z powyższym, co dalej? Co powinieneś dalej zrobić? Co tutaj dalej będzie w tej relacji? Co powinieneś dalej zrobić w tej relacji? Powinnaś, bo tu raczej bym powiedziała, że jest to czytanie dla kobiety.
No właśnie, mówimy o kobiecie i mamy królową buław. Tutaj tak jakby wszechświat mówi do Ciebie, że no jeżeli chcesz, żeby tutaj coś jeszcze z tego było, z tej relacji, no to powinnaś być raczej w energii takiej charyzmatycznej, w energii osoby chętnej do działania, w energii no takiej płomiennej, bo jesteś generalnie taką płomienną kobietą, taką, która ma taką grację, tak? I no to, że masz złamane serce, to widać jest tak w tym czytaniu. Natomiast no, karty mówią, żebyś się nie poddawała i żeby próbować działać, tak? Tutaj rada jest, żeby działać. Ok. No dobrze, to zobaczmy, jakie będą zachowania tego mężczyzny w stosunku do Ciebie jeszcze. Jakie będą zachowania? No tutaj będzie przekraczanie jakichś zasad, będzie przekraczanie jakichś granic, tak? Być może on będzie przekraczał swoje granice, bo mamy i dziewiątkę buław, i szóstkę mieczy. Powiedziałabym, że no zobaczmy, co jeszcze, jakie będzie działanie z jego strony. No on musi tutaj zrzucić cały ciężar, bo on nosi jakiś ogromny ciężar no swoich błędów być może, albo jakiejś lekcji, albo jakiegoś, nie wiem, przeszłego życia, jakichś traum, tak? I stąd ten człowiek nie umie za bardzo kochać na tą chwilę. Co jeszcze od niego możesz dostać? Co od niego możesz dostać? Okej, co tutaj jest? No, ty jesteś dla niego kobietą taką spełnieniem marzeń, bo wychodzisz tutaj mi w The Empress, czyli w cesarzowej. Co ty możesz od niego dostać? On potrzebuje w tej chwili niestety ustabilizować się. Tutaj jest karta równowagi. On potrzebuje, ma taki moment w życiu, w którym on potrzebuje stabilizacji, dojść do równowagi, zachować jakiś balans. Okej, a co ty możesz od niego dostać? No na razie mamy tutaj kartę utknięcia, tak? Na razie mamy kartę utknięcia, natomiast pokazuje mi się też, że no powinniście się jednak spotkać. Powinniście się spotkać.
No i karta Słońca, czyli wsparcie Wszechświata. No trudny to jest rozkład, słuchajcie. Karta Słońca. Tutaj Wszechświat będzie pomagał, dlatego że no mamy tutaj połączenie dusz, więc no jest to jakby prowadzone też przez Wszechświat. No masz tutaj zapewnienie, że on kocha Ciebie, tak? Więc no być może jest to dla Ciebie jakaś motywacja do tego, żeby być cierpliwą.